Turystyczna jazda z wizytą na Dolnym Śląsku. Odwiedzamy uzdrowisko Szczawno Jedlina. W dzisiejszym odcinku nie zabraknie historycznych ciekawostek związanych z powstaniem tych uzdrowiskowych miejsc, a także cennych informacji dla turystów wyruszających w te okolice. Zostańcie z nami. Jadąc z Krakowa do Szczawna Zdroju nie powinniśmy mieć większych problemów, bo droga, mimo sporej odległości, jest wyjątkowo szybka. Wybieramy autostradę A cztery i jedziemy nią tak długo, aż miniemy obwodnicę Wrocławia. W Kostomłotach skręcamy z czwórki na drogę numer pięć w kierunku Strzegomia, tam odbijamy na Świebodzice i dalej drogą numer trzydzieści pięć przez Wałbrzych dojeżdżamy do Szczawna Zdroju. Na pokonanie tej trasy, czyli trzysta trzydzieści kilometrów, potrzebujemy trzy i pół godziny. Zapewniamy, że droga jest prosta, a komfort jazdy, jak na polskie warunki, bardzo dobry. Uzdrowisko Szczawno Jedlina znajduje się w Sudetach Środkowych na pograniczu dwóch masywów górskich, Gór Wałbrzyskich oraz Gór Sowich. W skład uzdrowiska wchodzą dwie gminy uzdrowiskowe, Szczawno Zdrój i Jedlina Zdrój. Jednym z najstarszych uzdrowisk na Dolnym Śląsku jest Szczawno Zdrój. Uzdrowiskowy charakter Szczawna był znany od średniowiecza. Sława uzdrowiska na przestrzeni kilku wieków ściągała na leczenie wodami mineralnymi wielu możnych i sławnych ludzi. Przebywali tu tacy znani jak choćby Zygmunt Krasiński, Henryk Wieniawski, a nawet Winston Churchill. Wieniawski koncertował w Szczawnie, stąd od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku odbywają się tutaj doroczne festiwale jego imienia.
Przybywali tu znamienici goście, koronowane głowy. To zresztą jest charakterystyczne dla większości uzdrowisk, zarówno w Małopolsce, jak i na, na Śląsku, czyli w dawnej Galicji, dzisiaj na terenie Dolnego Śląska. To byli królowie, to byli wielcy politycy. Tutaj gościł Quincy Adams, późniejszy prezydent Stanów Zjednoczonych, który był zafascynowany Dolnym Śląskiem. Tu byli częstymi gośćmi carowie, z racji tego oczywiście, że, że to były posiadłości wielkich arystokratycznych niemieckich rodów. Szczawno jest najbardziej chyba kojarzone z, ze słynną Daisy, brytyjską arystokratką, która tutaj żyła na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, była zaznajomiona właściwie ze wszystkimi rodzinami ważnymi ówczesnej Europy, również z, z rodzinami polskimi, z Potockimi, z Czartoryskimi. Była właścicielką wraz ze swoim mężem wielkiego, wspaniałego zamku w, w Książu, ale też postanowiła wybudować i rozwinąć uzdrowisko w, w Szczawnie.
Najbardziej charakterystycznym miejscem Szczawna Zdroju jest pijalnia wód mineralnych, która powstała w dziewiętnastym wieku. Pijalnia połączona jest arkadowym przejściem z halą spacerową. Obecnie znajdują się tutaj ujęcia leczniczych wód mineralnych, takich jak Dąbrówka, Mieszko czy Młynarz, szczawy wodorowęglanowo-sodowe zawierające wapń i magnez. W szczawieńskim uzdrowisku leczy się schorzenia narządu ruchu, górnych i dolnych dróg oddechowych, schorzenia układu pokarmowego, moczowego i otyłość. W centrum uzdrowiska pomiędzy dwoma parkami znajduje się imponujący obiekt zaliczany do najpiękniejszych budowli sanatoryjnych w Polsce. To dawny Grand Hotel, a obecnie Dom Zdrojowy. Budynek powstał na przełomie tysiąc dziewięćset dziewiątego i tysiąc dziewięćset dziesiątego roku z inicjatywy rodziny Hochbergów, właścicieli pobliskiego książa, nazywany szczawieńskim dzieckiem księżnej Daisy, gdyż to właśnie Maria Teresa Oliwia Hochberg von Pless zadbała o wystrój wnętrza tego monumentalnego obiektu. Budynek posiada trzy piętra i dysponuje blisko trzystoma miejscami noclegowymi w stu trzydziestu pokojach. Znajdują się tu dwie sale prelekcyjne, mogące pomieścić prawie sto osób, trzy jadalnie, sale rehabilitacyjne, gabinety lekarskie. Budynek zachował czar i atmosferę z początku dwudziestego wieku, stąd kuracjusze z całej Polski zabiegają o pobyt właśnie w tym miejscu. Wieczorami odbywają się tutaj koncerty i występy artystów z całej Polski, a także wieczory taneczne. W niedalekim sąsiedztwie domu zdrojowego usytuowany jest zakład przyrodoleczniczy, który jest podstawowym ośrodkiem lecznictwa balneologicznego w Szczawnie Zdroju. Wykonuje się tutaj zabiegi z zakresu hydroterapii, elektroterapii, światłolecznictwa, laseroterapii i fizykoterapii.
Mamy jedną z pierwszych komór pneumatycznych, która była wykorzystywana do leczenia pilotów. No, w, w, druga wojna światowa spowodowała, że technika poszła bardzo do przodu, lotnicy zaczęli latać na bardzo wysokich wysokościach i chorowali na tą samą chorobę jak nurkowie, schodząc pod wodę, więc potrzebowali specjalnego leczenia płuc i stąd też Szczawno między innymi też się wyspecjalizowało w leczeniu schorzeń dróg oddechowych. Ta bardzo unikatowa komora, wybudowana właśnie w latach czterdziestych ubiegłego wieku, zachowała się, unowocześniona oczywiście, istnieje do dnia dzisiejszego i leczą się tutaj ludzie, którzy chorują na przykład na astmę lub są alergikami.
Przemieszczamy się teraz do Jedliny Zdroju. Mamy do pokonania piętnaście kilometrów, a trasa prowadzi przez Wałbrzych, gdyż zarówno Szczawno Zdrój i Jedlina Zdrój należą do aglomeracji wałbrzyskiej. Pierwsze wzmianki o tej osadzie pochodzą z trzynastego wieku, a uzdrowisko powstało w tysiąc siedemset dwudziestym trzecim roku. Wówczas baron Hans Christopher von Seherr-Thoss, który był właścicielem pałacu Jedlinka, nazwał źródło wody leczniczej imieniem swojej żony, Charlotta. I to właśnie Charlotta von Seherr-Thoss jest patronką Jedliny Zdroju. Turyści odwiedzający Jedlinę Zdrój koniecznie powinni zwiedzić Pałac Jedlinka, stanowiący skarbnicę wiedzy o tym terenie. Wśród najważniejszych miejsc do zobaczenia są komnata heraldyczna ze zbiorami dotyczącymi heraldyki i genealogii, będąca pierwszą w pełni odtworzoną salą pałacową, oraz sala Gustawa Bema, poświęcona ostatniemu przedwojennemu właścicielowi majątku, gdzie odtworzono dziewiętnastowieczny klimat. Tuż obok pałacu znajduje się browar, nawiązujący do dziewiętnastowiecznej tradycji warzenia piwa w Jedlince. Jedlina Zdrój to miejsce odpoczynku i pozyskiwania zdrowia dla ludzi, którzy przebyli choroby układu krążenia. Centralnym miejscem uzdrowiska jest plac zdrojowy, połączony z parkiem. Ważnym punktem jest pijalnia wód mineralnych. Występujące w Jedlinie Zdroju naturalne wody lecznicze stosowane w kuracji pitnej to szczawy wodorowęglanowo-wapniowo-magnezowe o łagodnym, orzeźwiającym smaku. Przy placu znajdują się budynki uzdrowiska wraz z domem zdrojowym, mieszczącym się w zabytkowym budynku z osiemnastego wieku. Na parterze oraz pierwszym piętrze znajduje się nowoczesny zakład przyrodoleczniczy. Z kolei w sąsiednim sanatorium prowadzona jest wczesna rehabilitacja kardiologiczna. W ciepłe dni kuracjusze lubią spędzać czas w pobliskim parku zdrojowym, gdzie mogą pospacerować lub odpocząć na ławeczce. W parku zdrojowym powstała niedawno klubogaleria, której celem jest integracja turystów, wczasowiczów i kuracjuszy. W Jedlinie Zdroju nie brakuje też miejsca do aktywnego wypoczynku. Znajduje się tam Centrum Sportów Górskich z parkiem linowym i ścianą wspinaczkową, na której pod okiem instruktora ćwiczą zarówno starsi, jak i dzieci. Największą popularnością cieszy się jednak tor saneczkowy o długości czterystu metrów, który jest czynny przez cały rok. Miłośnicy wydarzeń kulturalnych również będą usatysfakcjonowani. Już od ponad dwudziestu lat w sezonie letnim w Jedlinie Zdroju odbywa się Międzynarodowy Festiwal Teatrów Ulicznych. Występy zespołów teatralnych z Polski i z zagranicy cieszą się sporym zainteresowaniem mieszkańców, kuracjuszy i turystów odwiedzających to uzdrowisko.